Proszę Państwa, no dzisiaj będziemy mówili na temat cudów, że w Jarosławiu zdarzył się cud. Matce Boskiej i Jezusowi, czyli jej dziecku, spadła korona, to znaczy obydwie korony. Proszę Państwa, no wydarzenie bardzo interesujące, oryginalne i ciekawe, ale my chcielibyśmy, proszę Państwa, w ogóle się zastanowić, czy, czy jest sens tu o czymkolwiek mówić. Państwo zobaczą, to jest ta korona, a tutaj Jezusicek i Matka Boska, proszę Państwa, bez korony. O Boże, jacy oni są biedni. Czy naprawdę Matka Boska i Jezusicek są biedni, choćby z tego powodu? Może Fort Wola Państwu na to pytanie chciałby odpowiedzieć, może odpowie, proszę Państwa. Ale zobaczmy, tutaj dalej jest poszerzona, proszę Państwa, informacja na temat, no, w zwykłym fakcie, proszę Państwa, Matce Boskiej spadła korona z głowy. Poszerzone informacje. Co to oznacza? Że w Polsce, proszę Państwa, będzie, no to jeszcze jak mieli korony, będzie wielki kataklizm, proszę Państwa, albo jest to prośba Matki Boskiej o nawrócenie się, bo przecież nie chodzą na te msze, chodzą i zbierają, proszę Państwa, jakieś jedzenia z wernisażu i różne takie rzeczy, żeby coś ktoś im dał. Na przykład dzisiaj wielka stopa, ten Irek Konieczny, tak? Irek Konieczny powiedział, że nie będzie chodził na te wernisaże, bo to on na nie sra, na te wernisaże. No to proszę Państwa, o co chodzi? Czy, czy można tak lekceważyć i jeżeli ktoś jemu coś daje, jeżeli ktoś komuś coś tam organizuje, pomaga w czymś, no to nie można tak powiedzieć, że, że on na to wszystko sra, ale no tak mówią, proszę Państwa, wyznawcy papieża i Matki Boskiej Ostrobramskiej. No to więc niektórzy sądzą, że to jest ostrzeżenie, inni, że Matka Boska pragnie zjednoczenia ludzi. No jeżeli katolicy są tak pokłóceni, proszę Państwa, w tej Polsce, w Polsce a katolickiej na dziewięćdziesiąt pięć procent. Proszę Państwa, a może taki cud się stanie, że moje gardło w pięć sekund, w pięć sześć sekund, proszę Państwa, zostanie uzdrowione, że ja będę mówiła niebiańskim głosem. Ja mówię, że ja i tak w każdym calu takim niebiańskim głosem mogę mówić, no chyba żebym całkiem, proszę Państwa, za nie mówiła. No ale, proszę Państwa, no, ten taki gruby przyjechał, ten, ten taki pozytywny człowiek na lotnisko Okęcie Chopina, tam poodwiedzać niektórych ludzi, niektórym kurtkę popilnować, to znaczy ja akurat wczoraj pilnowałam kurtkę tej Oleńce, jej albo torbę komuś on popilnuje i on mówi, że on na te wernisaże nie chce jeździć, no ale on jest rozgrzeszony, usprawiedliwiony, bo powiedział, że jakoś tak może czy to za mało tego wina, za mało jedzenia, a temu Irkowi to za mało wina, za mało piwa, za mało wszystkiego i on sobie woli kupić. No ja mówię, no to chociaż, chociaż dobre postanowienie, ale to przecież tak długo nie będzie trwało, bo tutaj w tej informacji na lotnisku Okęcie Chopina ta kobieta powiedziała, no, że jeszcze jeden do informacji. Ja mówię, że ten Ireczek, wielka stopa, wielki smród, który się zbliża, gdy idzie, no to on po prostu po jakimś czasie i tak przestanie przychodzić do informacji, nie będzie chciał żadnych informacji, bo on nie będzie chciał na te wernisaże przychodzić, po co jemu kultura, po co jemu, proszę Państwa, sztuka. Z tego tak wynika, proszę Państwa, że ludzie żrą i ludzie chlą. I tylko chyba o to chodzi, bo jest powiedziane w Słowie Bożym, że w dniach ostatecznych to będzie tak, to już jest jak przed potopem. Jedli, pili, żenili się za mąż, wydawali, aż do czasu, gdy Noe wszedł do arki. Tutaj mamy następny cud, proszę Państwa, że córeczka się urodziła, a miała się nie urodzić, bo miał się urodzić tylko chłopczyk. No teraz on ma już wnuki, ten człowiek, ale to oni mówią o swoim życiu w tym wcześniejszym, proszę Państwa, co Państwo o tym sądzicie, co Państwo o tym myślicie, proszę Państwa. Może nam Fort Wola tutaj pomoże w rozstrzygnięciu, proszę Państwa, sytuacji, w rozstrzygnięciu. No. Także zobaczmy, zastanówmy się, co może Słowo Boże mówi na ten temat. I tutaj mamy już, proszę Państwa, Ewangelię Mateusza, siódmy rozdział, werset dwudziesty drugi. Wielu mi powie w owym dniu, Panie, Panie, czyśmy w Twoim imieniu nie prorokowali, w Twoim imieniu nie wypędzali demonów, w Twoim imieniu nie dokonywali wielu potężnych dzieł? Ale ja wtedy im wyznam, nigdy was nie znałem, odstąpcie ode mnie, czyniciele bezprawia. Czyli, proszę Państwa, być może są tacy, którzy czynią cuda, no, są nieupoważnieni i, i że tych cudów w ogóle miało nie być, bo już teraz to chyba ludzie są na tyle mądrzy, że ten zastrzyk, który był dany pierwszemu zborowi chrześcijańskiemu w pierwszym wieku, który nie miał przecież wiedzy, że mogli czynić cuda, dokonywać cudów, to chyba już teraz nie muszą.